Siemanko, witam Was w nowym roku. Z góry przepraszam za tą długą przerwę, 3 bądź 4-miesięczną. No niestety wyniki były słabe nad wodą. Szkoda było wysyłać tego do internetu, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam moich top 5 przynęt do method feedera. Jeżeli jesteście stałymi widzami, to pewnie wiecie, że taki filmik powstał już w 2017 roku, bądź w 2018, około 2 lat temu. Więc myślę, że to będzie fajne porównanie, co się zmieniło, jakie inne moje sugestie, więc zapraszam Was na film. Zaczniemy od piątego miejsca. Jest to sonubaits Paste Pellets. Przynęta według mnie mało znana, bardzo mało się ją widzi na forach, na grupach internetowych, czy tam na YouTubie, u innych youtuberów, na filmikach. Nie wiem czemu, według mnie jest to przynęta bardzo dobra. Ja posiadam wersję Super Crush Green z betainą. Jak to wygląda? To jest coś takiego, można powiedzieć takie małe główienka. Zobaczcie, one są mięciutkie. Można to formować. Zakładam to na push stopa. Bardzo fajnie mi się to sprawdziło. Ja generalnie bardzo lubię zielony kolor. To jest taki mocny rybi zapach. Nie jest to zapach Match Method Mixa. Po prostu jakiś rybi zapach. Tak jak powiedziałem, zakładam to na push stopa, jednakże chyba wiem może dlaczego ten pellet czy tam ta pasta nie jest aż tak popularna. No nie jest to przynęta łatwa do założenia. Bardzo często pęka. Wiadomo, można ją później ścisnąć, ale często zdarzało mi się tak, że wyciągałem przynętę, <clears throat> wyciągałem metodę, podajnik i w dalszym, i na po prostu włosie nic nie było. Jednakże jeżeli to dotrwało do spotkania z rybą, to bardzo często miałem na to branie. Bardzo to lubię, generalnie lubię miękkie przynęty, lubię zielone przynęty, więc myślę, że jest to wartościowe, żeby dać w tym porównaniu. Dlatego też piąte miejsce z uwagi na to, że jest to ciężka przynęta do założenia.
Miejsce czwarte, tutaj trzymam je w pudełku Guru, z uwagi na to po prostu, że jest szczelne i trzyma świeżość. Klasyczny, jasny pelet 8 mm. Tu jest akurat pelet Skretting. Według mnie to kozacka przynęta. Zakładam ją na gumkę. Tą może nie, ale już większą dałoby radę przewiercić i założyć na push stopa, ale to już jest takie rzeźbienie. Według mnie lepiej to jest zwykła gumeczka. Przynęta znana, ponieważ używam też tego jako nęcenia, więc ryby ją znają. Bardzo często łowię na jasną przynętę, znaczy na jasną zanętę, jeżeli na przykład łowicie na match method mixa, to mało to będzie się rozróżniało od zanęty. Może to dać dobry efekt, że po prostu ryba podpływając nie będzie wiedziała, że to jest przynęta i zasie ją razem z zanętą. Przynęta tania, Skretting chyba kilogram na drapieżniku kosztuje około 13 zł, coś koło tego, ale również Coppens, tylko aktualnie go tutaj nie mam. Coppens też jest bardzo dobry. Coppens to są takie firmy jak na przykład Lorpio. Według mnie to są te same pelety, więc jeżeli nie macie u siebie Coppensa, w wędkarskiej możecie kupić Lorpio, nie wiem, pelet Dynamita, po prostu jasny, zwykły pelet typu Coarse, tak go się nazywa, niskotłuszczowy, naprawdę bardzo dobra przynęta, często ją zakładam. Przede wszystkim tania, więc czwarte miejsce pelet Coarse. Miejsce trzecie, mieloneczka od Bajema, Luncheon Meat Pure Pineapple Plum Rose. To jest ananasowa akurat przynęta, według mnie też bardzo mało znana. Ja sam wypatrzyłem ją na starym filmiku u Lucia, u wędkarstwo Lucio. Używał jej Bartosz Lelek, aktualnie właściciel firmy Feederbite. Myślę, że wie, o co chodzi. Zobaczcie, tak ta przynęta wygląda. Jest bardzo aromatyczna, pokażę Wam strukturę, ona jest, no ma w sobie taki płyn, nie wiem, jak nazwać taki liquid, o teraz już czuję, mimo że nie wącham tego, jak mocno aromatyczne to jest. Bardzo fajny żółty kolor. Bardzo dobrze się to zakłada na push stopa. To nie pęka, ta mielonka jest twarda dosyć. Na gumkę nie próbowałem, myślę, że nie ma sensu, lepiej na push stopa. Push stopem, wiadomo, bez żadnego wiercenia, bardzo ładnie przechodzi to przez mielonkę. Przynęta dała mi sporo ryb. Czasami zdarza się, że potrafi spaść z push stopa, nie ukrywam, że nie. Jednakże jest to o wiele bardziej wytrzymałe niż ta pasta peletowa.
Trzeba po prostu uważać, jak się zgniata podajnik. Jednakże przynęta naprawdę bardzo dobra, bardzo często na nią coś złowiłem. Czasami na przykład łączę ją z czymś, z jakimś innym pelecikiem 8 mm czy coś, którego zakładam na dłuższego włosa. Przynęta do kupienia na pewno w drapieżniku, około 20 zł, więc no nie jest to tanie, ale no umówmy się, nie mamy jednej paczki przynęt, więc taka paczka starczy nam na, no myślę, 2-3 lata spokojnie, zależy od intensywności naszego łowienia. Jednakże polecam ją jako przynęta u mnie numer 3. Miejsce drugie, myślę, że rzecz bardzo znana, często już do kupienia w wędkarskich, takich stacjonarnych, nie tylko w takich jakichś, może to nazwie, wymyślonych. Pellet OS Sonubaitsa, tu jeszcze ze starą naklejką, gdyż w środku sonubaits dawał igłę do push stopów z Koruma i dwa haczyki z push stopami. Niestety teraz z tego co wiem nie dodaję. Krab, dokładnie ten zapach 8 mm, to jest też moja kolejna paczka. Przynęta mega fajna do założenia na gumkę, na push stopa. Czasami niektóre z ziarenek trzeba będzie przewiercić, jeżeli chce się na push stopa założyć, bo potrafi pęknąć przy przeciśnięciu. Jednakże przynęta wytrzymała, fajnie aromatyczna, naprawdę ładny, ładny rybi zapach. Koszt około 12 zł. Tu jest 75 gramów, ale to wystarcza naprawdę na bardzo, bardzo długo. Zobaczcie sami, ile tego jest. Ja czasami zakładam jedno, czasami na przykład dwa ziarenka na włos, szczególnie na push stopa i naprawdę sprawdzało mi się to. Jest to przynęta bardzo fajna. Myślę, że firmy też nie trzeba przedstawiać, sonubaits, więc Pellet OS numer 2. No i miejsce pierwsze, też myślę przynęta już bardzo znana i na grupach, i na forach wędkarskich. Teraz może wychodząca już nawet z obiegu, powiedziałbym, czyli pierwsza wersja Chocolate Orange Waftersów, to jest akurat dziesiątki od Rangersa. Przynęta dosyć droga, takie pojemniczek kosztuje chyba około 30 zł. Jednakże tak, przynęta bardzo uniwersalna. W środku mamy zarówno kulki, jak i dumbbellsy. Więc możemy przewiercić, założyć na push stopa, możemy przez gumkę. Przynęta jest na tyle miękka, że wejdzie na bagneta i z niego nie spadnie. Aromatyczna, fajny, pomarańczowy kolor. Jest to Wafters, czyli też pozycja bardzo teraz znana i fajna, czyli <clears throat> półpływająca tak zwana, czyli unosi nam, przynęta sama się unosi, haczyk powinien leżeć. No to też zależy, wiadomo, od wielkości haczyka.
Tu już mi ich mało zostało, ale naprawdę jest to przynęta bardzo dobra. Bardzo lubię na nią łowić. I zarówno na te dumbbellsy, i na te kulki. To zależy. Jeżeli mam haczyk z push stopem, nie bawię się w dumbbellsy, nie ma sensu ich niszczyć. Przewiercam sobie kulkę, zakładam. Jeżeli łowię na gumkę, oczywiście na to. Na magneta łowię rzadko, ale jak łowię, to też raczej założę kulkę. Więc tak jak mówię, tej przynęty jest teraz bardzo dużo wersji, jest chyba 8 mm, 6 mm, są różne jej teraz kolory. Naprawdę tutaj Ringers bardzo to rozwinął. Z tego co wiem, to ta przynęta chyba została też przynętą roku. Nie wiem, czy nie rok temu, przez jakiś tam angielski magazyn wędkarski. Więc to na pewno no nie jest zła, musi być dobra, jest też znana, więc polecam Wam ją bardzo. Tak jak mówię, koszt około 30 zł, no ale no, wystarczy to Wam spokojnie na 3 sezony. Tej przynęty nie trzeba zmieniać po każdej rybie, ona naprawdę jest wytrzymała. Szczególnie jeżeli według mnie założymy na gumkę, to tam nic się tam raczej nie powinno stać. Więc przynęta numer 1, Ringers Orange Chocolate Wafter. Więc jeszcze raz tak przedstawiają się te przynęty. Orange Chocolate Wafter, pierwsze miejsce, drugie Pellet OS Sonubaitsa o smaku krabowym, 8 mm, Luncheon Meat z Badgema, akurat ananasowy, lubię ten kolor, klasyczny, jasny pelecik i Paste Pellet od Sonubaitsa, Super Crush Green. Myślę, że filmik Wam się podobał. Macie jakieś pytania, to zostawcie komentarz, na pewno Wam odpowiem. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Polecam zaopatrzyć się w te przynęty. Myślę, że to są też przynęty bardzo uniwersalne na wiele wód. Na pewno Pellet OS i to powinien sprawdzić się na większości też wód PSW. PZW, przepraszam. Więc co, dzięki bardzo, zapraszam Was do innych filmików i na razie, trzymajcie się, cześć.